Do uwiązania zestawu na rosówki będziecie potrzebowali tych elementów, które tu się znajdują na blacie. Zacznijmy od, od najważniejszego. Hak główny. Ja używam do tego celu haków firmy Owner. Tu akurat rozmiar dziesięć zero, może to być również rozmiar dziewięć zero. Te dwa rozmiary w zupełności Wam wystarczą, żeby założyć pięć sześć naprawdę grubych rosówek. Haczyk pomocniczy. Będzie to hak, który, będzie się, który znajduje się po uwiązaniu pod, pod hakiem głównym. Krętliki również firmy Owner, wytrzymałość ponad dwieście dwadzieścia kilogramów, więc, więc w zupełności wystarczająca. I plecionka przyponowa, plecionka firmy Huprowka, bardzo mocna plecionka z włóknem kewlaru, odporna na przecięcia, na przetarcia, ale wiadomo, że też wiadomo, że nie należy przesadzać z używaniem zestawu. Po siedmiu, ośmiu, maksymalnie dziesięciu wyholowanych sumach taki zestaw y, trzeba zdjąć i, i, i uwiązać y, od nowa. Wybieramy sobie najpierw długość plecionki. Ja tu mam odmierzony odcinek y, około sto centymetrów. To wszystko odłożymy na bok. Będziemy najpierw wiązali ten tak zwany haczyk pomocniczy. Hak pomocniczy, mimo tego, że jest mały, musi być ekstremalnie, naprawdę ekstremalnie wytrzymały, bo osiemdziesiąt procent brań kończy się zapięciem właśnie na ten haczyk. Ja te haczyki troszeczkę przerabiam, dlatego też do przewleczenia plecionki przez oczko używam żyłki. I tak też właśnie zrobimy teraz. Mamy przewleczoną żyłkę. Zawsze powtarzam na każdym filmie, że na tym krótszym odcinku musicie uwiązać węzeł. Zwykły taki supełek, który zabezpieczy nam zestaw przed ewentualnym rozplątaniem się. Tą końcówkę możecie jeszcze dodatkowo przypalić. To też będzie jakaś forma zabezpieczenia, bo tutaj ta, yy, ten koniec plecionki jest zgrubiony. Yy, uwiążemy cały zestaw bardzo fajnym wiązaniem. Jest to tak zwany węzeł bez węzła. Dokładacie plecionkę do trzonka haka i dłuższy koniec plecionki kilkukrotnie owijacie, idąc w dół haka, o tak, To już tyle nam wystarczy. Jak macie, to jeszcze jeden obrót i znowu musimy, yy, musimy użyć tej zrywki, żeby plecionkę przyciągnąć. Oczywiście jak nie przerabiacie haków i jest to taki, że tak powiem, normalny, standardowy hak, no to ta plecionka przechodzi tu bez najmniejszego kłopotu. I mamy pierwsze wiązanie zrobione. Dociskamy mocno, dociągamy, żeby później nad wodą nie było żadnych niespodzianek. Bierzemy drugi hak i teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. To wiązanie musicie zrobić tak, żeby te haki znajdowały się od siebie mniej więcej w takiej odległości i tak do siebie zwrócone. One nie mogą być tak. Wiadomo, że ciężko jest uwiązać w ten sposób, idealnie, żeby były te haki tak zawiązane, no ale tak będziemy się starali zrobić. Na tym haku wykonam, na tym większym haku wykonam dwa wiązania. Jedno wiązanie będzie tu na łuku kolanowym. Wytłumaczę Wam zaraz dlaczego. To wiązanie zrobimy węzłem Greener. Idealnie się do tego nadaje. Szybciutko zrobimy. Musicie dwa, trzy razy. No dwa to za mało. Trzy, cztery razy. Pamiętając o tym, żeby to wszystko wyrównać i dociągnąć. Teraz, tak. Mamy uwiązany. Przesuwamy ten, o, tu w stronę łuku kolanowego. Widzicie, ta odległość jest, jest yy, około półtora centymetra. Jeszcze można troszkę przesunąć. Przekładamy dłuższy koniec plecionki przez oczko haka.
I wiążemy tym samym węzłem, który, którym wiązaliśmy haczyk pomocniczy, czyli węzłem bez węzła, okręcając tu już większą ilość razy, dosyć ciasno, cały czas kontrolując, żeby nam tutaj wszystko ładnie szło prosto. O, jeszcze raz. I znowu przeciągamy przez oczko. Zaciągamy mocno. Wyprostujemy. Zobaczcie. Dlaczego, do czego nam służy to wiązanie tutaj? Gdybyście uwiązali ten zestaw w ten sposób, że mm, zrobili tylko to wiązanie górne i uwiązali yy, haczyk pomocniczy, to on przy, w momencie jakby ten zestaw nam wisiał, to ten hak górny by nam się odchylał, albo dolny by się odchylał, trochę to by się nam wszystko rozchodziło, a te haki muszą idealnie jeden pod drugim wisieć. Zobaczcie, jak to wygląda. Są uwiązane idealnie, czyli mamy uwiązane haki. Teraz pozostaje nam tylko uwiązanie krętlika. Ja krętliki wiążę na dwa sposoby. Albo wiążę zwykłym takim węzłem, czyli robię podwójną pętlę, tak, można zrobić podwójną pętlę. Wtedy taki zestaw yy, szybko możecie wymienić, prawda? A, albo wiążę węzłem Greener, uwiążemy tym węzłem właśnie. Jest to trudniejszy oczywiście węzeł od, yy, od, od pętli. Dwa razy przekładamy przez oczko krętlika plecionkę. Tak, tu już mamy zrobione. Robimy oczko i przez to oczko ten krótszy odcinek plecionki przekładamy około pięć sześć razy. Raz.
Zaciągamy. Widzicie, jak to sprawnie idzie. Jeszcze nie, do, nie do, dociągacie mocno tego węzła, bo byście go nie przesunęli po plecionce. Przesuwacie po plecionce w stronę krętlika, jak już tutaj jest. Dociągacie mocno. Na końcu krótszego odcinka robimy pędzełek, który, tak jak już mówiłem wcześniej, zabezpiecza, chociaż to jest takie wiązanie, że praktycznie niemożliwe jest <laughs> rozwiązanie go, ale niech tak będzie. Ten zbędny kawałeczek odcinamy. Tu też możemy przypalić. Zestaw na rosówki mamy gotowy. Na duży hak zakładacie pięć sześć grubych, fajnych rosówek. Mniejszy hak bierzecie jakąś krótszą rosówkę czy połówkę rosówki i nabijacie ją, przewlekając po całym grocie do samego końca, także tu Wam tylko ma prawo wystawać sam, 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 sam grocik. Cały ten hak musi być zakryty. Rosówki, te, które są tu na górze, zakładacie tylko, przebijacie tylko raz, także one sobie wiszą tutaj całym pękiem, zakrywając ten dolny hak. Sum, podpływając do zestawu, pobiera rosówki, ale często się nie łapie na ten hak. Niestety, no jak łapaliście na rosówki tylko przy użyciu jednego haka, na pewno wielokrotnie rosówki były zrywane. Tu mamy dla niego niespodziankę, mniejszy, ale równie mocny hak, na który bardzo często są zapięcia.